Cześć! Dzisiaj pokażę Wam przyrząd do trzymania kart. Zapraszam do oglądania filmiku. Z potrzebnych materiałów jedna deska z palety. Zapraszam. Teraz tak, jak to działa? Dzięki naszym płytkom możemy grać z dziećmi w karty. Zaraz Wam pokażę. Moje dzieci nie umieją trzymać jeszcze kart w ręku, ale za pomocą stojaczka Bez problemu są w stanie sobie manipulować swoimi kartami. Ułatwia to grę nie tylko w zwykłe karty, ale możemy również grać w inne gry karciane, typu jakieś eksplodujące kotki, Dixit, czy praktycznie każda gra karciana, jaką macie w domu i chcielibyście spróbować zagrać z dziećmi, to możecie w to zagrać dzięki temu. Nawet jeżeli jest, macie jakieś gry, gdzie wymaga, gdzie wymagana jest duża ilość kart na ręku, a ktoś nie umie trzymać dużo kart, to podstawka się sprawdzi. Jak widzicie, tutaj jestem w stanie ułożyć sobie każdy rząd i dzięki temu, że je tutaj przesuwam, mogę zaglądać do poszczególnych rzędów. Tak samo dzieciaki jak grają, tak samo sobie tu karty przestawiają, układają. Także rzecz naprawdę prosta do zrobienia, a ułatwia dzieciom granie w gry naprawdę złożone. Także mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Zachęcam wszystkich do subskrypcji oraz do obejrzenia innych moich filmików. Do zobaczenia.